Siema, witam was w kolejnym odcinku z The Huntera z polowaniem zbiorowym na mapie Rancho Del Arroyo i dzisiaj poluje ze mną Bogo,
Siema.
Kacper
Siemka.
i Scyzor.
Siema.
Dobra, no to zaczynamy. To pierwszy będzie pędzić Bogo, tak?
Tak. Już się tepam.
No to tepnij, e, masz ten domek na górze czy do namiotu?
Do namiotu, bo domków nie mam na tej mapie.
E, do tego wyżej jeszcze.
Jest coś tam u was?
Ja już trzy mulaki.
U mnie jest.
Ja już trzy mulaki strzeliłem.
Ja teraz jestem przy wodzie, także będziecie mieć zaraz coś tam. Tam ktoś zaznaczył zwierzę, jak leci.
Wiem, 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 ja to.
Tu jeszcze była krew chyba twoja, Marcin. Ta, tu przy tej wodzie.
No, bo tutaj strzelałem, a tam kolejny leży.
To jest też krew.
To jeszcze jeden mulak powinien leżeć.
Tu, coś dos- tu jest
Tu jakaś.
O, co mi wybiegło.
jakaś krew, ja nią idę teraz.
Tu jest, tutaj jest samica.
O, tu, je, tu jest łania, tu jest łania.
Tutaj jest.
A to twoja Bogu.
Dobra, to chyba to tyle, nie?
Już jedzie?
Tak, jadę, jadę.
O, tu do mnie przyszły. To w przeciwną stronę biegną.
Ale co przyszło?
Gdzie one biegną?
Pekariowce.
One biegną w moją stronę, tak mniej więcej?
Tak. No.
Okej.
Widzę.
Postaram się im zajechać, zajechać
I to ile? Ale jak ja laguję.
O, ryś, kurwa.
Kurde, pokazuje mi, co scyzor strzelił, a nie widzę tego. Nie widzę go na mapie.
<clears throat>
Nie ma? Już jest.
Ty, pekariowiec mnie zaatakował prawie. Tam u kogoś już jest mulak.
U mnie jest owca.
Dobra, możesz już chyba jechać, Kasper.
Wszyscy już na ambonach?
Nie.
Masz blisko. A, już masz blisko.
Ja można tak powiedzieć.
A nie masz. A to spróbuj się tepnąć do namiotu i jeszcze raz wejść.
Już jestem na ambonie.
Ja jadę, a wjechałem w bażanty.
Cofają się.
Tylko fajnie, gdybym mógł je zebrać.
Dlaczego wy tak strzelacie?
Nie wiem, jakiś zbago-
Ja z dubeltówki teraz.
zbagowany y, pekariowiec tam stoi. I jak go trafię, to on cały czas stoi się nie rusza.
Dobra, owca dostała.
Pekariowce biegną.
Spoko. Gdzie? U was Bogo?
Czekaj, strzela.
Tam pole u was byli i jest dużo pekariowców.
Już mam to zbierać, czy
Biegnie jeszcze? O, ja już mam dużo ustrzelone. Co tam jest?
Dobra, to chyba tyle.
Tam pekariowce leżą.
to to zbieramy?
No jeszcze tutaj latają zwierzęta.
A.
Scyzor. Strzeli.
A co zaznaczyć?
Owca tu biegnie.
No tam jest zaznaczone.
O kurde, akurat przeładowywuję.
Co mówiłeś?
Dobra.
Co on
Kurna, tu ile krwi, a nie pokazywało, żeby on dostawał.
Ej.
Ja.
Ja jeszcze muszę owce tutaj wytropić, w ogóle. <clears throat>
A tu mój.
Zaznaczyłem, pekariowiec.
O. Leży. A kolejny.
Leży.
Leży już. O, jeszcze kolejny.
Kolejny. Kolejny.
Fajne zakończenie.
O, i leży też.
Łącznie trzy padły, czy ile?
I trzy, i trzy umarły.
Trzy.
To jeden na górce. To zbierz go byli, dobra? Czy tam więcej jest? Nie, tu jest sam.
Tu leży jeden.
To obok mnie strzela.
Dobra, ten kolejny to gdzie on jest?
Nie, już wszystko.
Nie, wszystkie trzy były tylko.
A, Billy zebrał dwa. A, no dobra. Dobra, to w tym odcineczku to już będzie wszystko. Jeżeli wam się polowanie spodobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika. Do kolejnego odcineczka. Na razie trzymajcie się. Siema.
Siemko.
Dobra.
Siemano.
Siema.